Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Miedź Legnica Śląsk Wrocław. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy jeden do zera. Dla uzupełnienia dodam, że mecz oglądało pięć tysięcy czterysta trzynastu widzów. W pierwszej części konferencji naszym gościem jest trener Śląska Wrocław, pan Ivan Djurdjević. Panie trenerze, proszę o podsumowanie meczu.
Witam Państwa, dzień dobry. E, no, nie wiem, co powiedzieć, to, bo e, wydawało mi się, że zwłaszcza zaczynając ten mecz, to taki pierwszy pięć dziesięć minut, że tak jakoś tak jesteśmy pewni siebie, że, że wychodzimy w ten mecz, że wchodzimy w ten mecz dobrze, e, że to jest to, na czym zwracaliśmy uwagę, żeby wejść dobrze w ten mecz. Ale takie mecze e, przyjaźni są jak dla mnie najgorsze. Niby taka jest e, atmosfera przyjaźni, jakby jeszcze ten e, ładna pogoda wygląda jak taki sparring. E, był to bardzo brzydki mecz. E, można powiedzieć, że nie, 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 nie ma, nie, oprócz tej bramki nie było, zwłaszcza te pierwsze połowy, nic, nic wartościowego. Biliśmy głową mur, wiedzieliśmy na pewno, że, że przeciwnik będzie, jest taka sytuacja, że będzie szukał e, gry z kontrataku. Mi momentami to przebłyski, ale to bardzo słabo i, i ta bramka na jeden zero jeszcze bardziej nam utrudniła ten mecz, biorąc pod uwagę to, że, że widzieliśmy, że przeciwnik się jeszcze bardziej cofnie, że będzie, będzie grał jeszcze niżej e, i że to my będziemy grali w tym ataku pozycyjnym, e, w którym mamy, mamy swoje problemy. E, Poszukaliśmy kilku zmian, e, pobudzić ten atak, te ataki bokiem, ale do końca e, my nie stworzyliśmy zbyt wiele, mieć tak naprawdę nic i ten mecz no, bardzo brzydki, kończy tą przegraną, która no, szukaliśmy w tych meczach tą równowagę, żebyśmy po tych kolejnych dwóch, trzech meczach, meczach dobrych zagrać kolejne dobre spotkanie, ale nie, to się nie udało i idziemy dalej. Teraz no, minimalny plus w tym meczu to, że e, zbyt szybko teraz gramy ten mecz pucharowy i to dla nas dobre, żeby się po prostu nie myśleć o tym meczu i, i szybko, szybko e, zrehabilitować i ten ostatni mecz z Legią, także nie ma co teraz puszczać głowy w dół, e, idziemy dalej. E, mamy ten mecz pucharowy dla nas bardzo ważny.
Czy mają Państwo pytania?
Tak. Robert Szewczak, Wrocław. Panie trenerze, biorąc pod uwagę postawę zespołu w pierwszej połowie, niezbyt późno zdecydował się pan na pierwsze zmiany, zwłaszcza te ofensywne.
Tak, chcieliśmy zmienić, ale też e, chcieliśmy dać też e, ludziom, którzy dajemy zaufanie od pierwszej minuty, żeby zareagowali jeszcze, że zrobili coś e, więcej. Po tej e, okazji Petra Schwarza, którym e, przystrzelił i kilka takich strat, e, zdecydowaliśmy się, że po prostu nie ma tej reakcji, po prostu musimy zmieniać. Także poszukaliśmy więcej zmian, więcej te ataki bokami, daliśmy Leka, Erika, żeby trochę i mieć większy wzrost i, i więcej gry kombinacyjnej, ale się się nie, nie udało.
Czy są jeszcze pytania?
Proszę Kamil.
Dzień dobry, panie trenerze, Filip Masuda, Wrocławskie Fakty. Ja mam pytanie o Quintanę, bo zastanawiam się, o co chodzi z tym chłopakiem. Dostał dzisiaj drugi mecz w pierwszym składzie, szansę od pana.
Tak.
siedemdziesiąt dwie minuty w Płocku, oddał tam strzał, mógł strzelić bramkę, był słupek. Dzisiaj natomiast no, bardziej bezbarwne spotkanie w jego wykonaniu. I gdzie według pana leży problem tutaj? No bo pokazuje panu, że ufa pan cały czas jemu, wierzy pan w niego, a no tej dobrej gry nie widać.
No tak, wiecie co, no to jest to, jest to że, że po prostu mamy na ten moment um, takich dwóch napastników, Erika i, i, i Kadzie Quintanę. Sebastian Bergier po tej zmianie trochę, trochę zagrał słabszy mecz, chcieliśmy dać tym dwóch, zwłaszcza Kadzie Quintana, który po tym meczu z Wisłą zagrał e, przyzwoity mecz i, i z, e, przede wszystkim znajdował się w tych okazjach i chcieliśmy dać kolejną szansę. Co, co mam powiedzieć, pracujemy, pracujemy z tymi ludźmi, cały czas dajemy im zaufanie i, i zawsze czekamy taką odpowiedź, której w tym meczu nie ma, ale mówię, to jest jeszcze dwa mecze i po tych meczach będziemy, będziemy myśleć, co, co dalej robić, jakie są e, przyczyny.
To jeszcze zapytam o drugiego rezerwowego, Michała Żuchowskiego, bo mam wrażenie, że to było niezłe wejście w jego wykonaniu. Dodał sporo energii zespołowi Śląska. Czy myśli pan, że to jest piłkarz, który być może już teraz w meczu pucharowym z Sandecją Nowy Sącz będzie mógł dostać też szansę w większym wymiarze czasowym? No bo zna pan go doskonale, ale do tej pory nie mógł też pokazać swoich umiejętności, bo był często kontuzjowany.
No tak, właśnie, właśnie pan powiedział, że miał te urazy, wracał powoli, zagrał w pucharowym meczu z Lechem. Staramy się znaleźć miejsce dla niego też. Nahuel i Olsen w tych ostatnich kilku meczach zagrali bardzo dobry mecz, także działamy na bieżąco. To, co się działo dzisiaj, będziemy zobaczyć, co się dzieje z kadrą. Mamy dwa dni do tego meczu pucharowego, trzeba się do tego przygotować.
Krzysztof Banasik, Śląsk, panie trenerze, czy były jakieś symptomy, nie wiem, w tygodniu, czy jakoś tuż przed meczem, że, że coś złego dzieje się z drużyną? Bo dzisiaj, no, ostatnio mówiliśmy, że postęp, trzy fajne mecze, dzisiaj zdecydowanie regres. Czy były jakieś symptomy tego wcześniej?
No nie, no, symptomy zawsze, oprócz tego, że się urodziła dziecko Szwarcowi, no to jest pozytywna rzecz, nic większego się nie działo. Pracujemy, zwłaszcza w tym tygodniu, zwracaliśmy uwagę na, na tą intensywność treningową, żeby było mocno, że taki mecz, wiemy, jak nam się ciężko gra w tych meczach, to już mieliśmy doświadczenie w tym półroczu i chcieliśmy, naprawdę chcieliśmy ten mecz, ja pierwszy jako trener zwracam uwagę przed meczem, uczulałem zawodników, że ten mecz po prostu musimy grać prosto, uważać na proste błędy. No i no, ta bramka, która padła, tak naprawdę no, jedyna taka pozytywna rzecz w tym meczu, nie wiem co powiedzieć, naprawdę momentami mamy takie Problemem, że wszystko dobrze wygląda i wchodzimy w taki mecz i, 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 i tak to wygląda, jak wygląda. No, no, trzeba te, mm, zakończyć dobrze ten sezon. Mamy, mieliśmy różne momenty, przebłyski dobrych i gorszych meczów. To jest gorszy, gorszy, ale jak mówię, dwa mecze przed nami, szybka reakcja, trzeba, po prostu musimy zaliczyć szybką reakcję, nic więcej.
Erik Exposito nie był jeszcze gotowy, żeby zagrać w pierwszym składzie?
Ale chcieliśmy te trzy mecze bardzo ważne, które mamy przed sobą. Mówię, ten Caye Quintana, który ten mecz dobrze wyglądał, chcieliśmy dać kolejną szansę, zwłaszcza, że mówiąc szczerze, ten Caye Quintana tak naprawdę tych szans na swojej pozycji w numerze dziewięć nie dostawał. Jak dostawał, to są pojedyncze i chcieliśmy po prostu mu pokazać, że chcemy mu dać te szanse na, na numer dziewięć, bo oprócz tego meczu z, z Zagłębiem Lubin, to tak naprawdę on grał tego podwieszonego, nie jest to jego pozycja, on raczej lubi ten numer dziewięć i, i mówię, nie znaczy, że też, że w tym meczu, kiedy mu daję szansę, że to on wtedy może ją wykorzystać. Wykorzystał jedną tą e, Płocku, teraz gorszy mecz, no jeszcze mówię, te dwa mecze, którym trzeba zareagować.
Tak, ale czy Erik był zdrowy w stu procentach, czy,
Nie, Erik, Erik w tym meczu z Wisłą Płock w ogóle nie było z nami. W meczu w kadrze też nie chcieliśmy po takiej przerwie kilkudniowej też go dawać. Kadzie bił w rytmie, chcieliśmy go puścić, Erika puściliśmy z ławki, tam też przy tym faule też dostał tą swoją nogę, która go ostatnio bolała, także mam nadzieję, że nie jest nic wielkiego i mówię, tak, tak naprawdę te dwa mecze następne będziemy, zobaczymy, ile ludzi będziemy mieli do dyspozycji, wybrać dobry skład i wiecie, wygrać ten mecz.
czy jeśli zdecydował się pan, żeby Erika posadzić na ławce, to czy rozważał pan jakąś inną opcję w ataku poza Caye Quintaną, czy on od początku był tą postacią numer jeden, czy jednak, nie wiem, może jakiś fałszywy napastnik, może ktoś, ktoś inny mógł?
Nie, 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 wszyscy widzieliście ten mecz z Wisłą Płocką, oprócz tego, że nie strzelił bramki, no Kadzie był w tych sytuacjach, pracował dla drużyny, znajdował się w tych momentach, także nie, nie, nie było e, przyczyny, żeby go postawić na ławce, nie było przyczyny, żeby Erika dać od pierwszej minuty, ryzykując, e, zwłaszcza, że nie bił na sto procent, także po prostu chcieliśmy dać z ławki, złapać ten rytm, tak samo jak i nasi. Martin, który wraca po dłuższej przerwie, też zagrał w Płocku parę minut, teraz też nie możemy zaryzykować za bardzo na tych momentach. Chcieliśmy zmienić, chcieliśmy coś porzucić w ataku, niestety tego nie było i no, idziemy dalej.
Okay.
Czy ma Państwo jeszcze jakieś pytania? Proszę.
Panie dobry, panie trenerze, Marcin Safun, Śląsk. Ja mam pytanie właśnie o mecze w tym sezonie z Beniaminkami, bo tylko jeden punkt na dziewięć możliwych. Pan, nie wiem, już myślał nad tym, jakie elementy gry w tych spotkaniach z Beniaminkami no, nie dały tutaj jakiejś szansy na, na większą zdobycz punktową?
No to jest, to jest, to jest to, co, to, co wszyscy o tym widzimy, że i to jest, nie jest od tego sezonu, to jest od, od Tak jak rozmawiam z zawodnikami i rozmawiam z ludźmi, którzy służyli w klubie, zazwyczaj Śląsk ma problem na wjazdach, robimy różne rzeczy. Dzisiaj wjechaliśmy w, w dniu meczu, czasami jedziemy przed meczem, nie idzie, to zmieniamy, że jedziemy w dniu meczu. Może, nie wiem, będziemy spali w domu i będzie lepiej. No, szukamy różne, różne, różne opcje. Na pewno, na pewno widzimy, że z, z równymi rywalami, czyli z rywalów, z, którzy są obok nas w tabeli i wyżej, nam się łatwiej gra. No, tak naprawdę na, na pewno widać, jak już mamy zespół, który, który się gdzieś tam wycofa z tyłu i, i musimy grać w tym ataku pozycyjnym, to tam nie to dobrze wygląda i po prostu mamy, mamy, mamy z tym problemy. Także na pewno, na pewno element, na który mamy pracować, ale tak naprawdę też nie ma co dużo się męczyć tą, tą przegraną. Przed nami przede wszystkim też środowy mecz istotny i ważny i tylko jesteśmy na tym skupioni. Zakończyć tą, ten sezon, dłuższa przerwa, dużo, dużo analizy, dużo, dużo pracy przed nami.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, panie trenerze, dziękuję i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.
W drugiej części konferencji naszym gościem jest trener Miedzi Legnica, pan Grzegorz Mokry. Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Dzień dobry. Na samym początku chciałem, tak jak ostatnio, bardzo podziękować kibicom. Taka frekwencja na meczu e, ostatniej drużyny tabeli i doping też do, do ostatnich minut, e, to naprawdę pomaga, to nas niesie. Już teraz zapraszam na wiosenne mecze, bo to był ostatni mecz u siebie w tej rundzie i oby tak dalej. To, to nam, tak jak już powiedziałem, no bardzo, bardzo mocno pomaga. Jeśli chodzi o sam mecz, nie chcę za bardzo komentować czy, czy sposobu naszej gry, czy taktyki, bo dzisiaj ten mecz po prostu był z kategorii tych, które trzeba było wygrać i my, może jakby to porównać do pacjenta, to my jeszcze nie, nie, nie schodzimy z intensywnej terapii, ale jesteśmy drużyną, która na tej intensywnej terapii otworzyła oczy i ten, ta, ta wygrana daje nam, daje nam nadzieję, daje nam motywację, daje nam e, dużo, jeśli chodzi o, o wiarę w utrzymanie. E, tak jak powiedziałem, to, że dzisiaj byliśmy sporo, sporo czasu bez piłki, e, to, że stworzyliśmy tych sytuacji nie za wiele, to jakby jest drugorzędne. Dzisiaj, dzisiaj musieliśmy ten mecz wygrać, to się udało. Ta nasza obrona była, była bardzo taka, taka szczelna, kompaktowa. Myślę, że Pogoń stworzyła w dziesięć minut ostatnio więcej sytuacji niż, niż dzisiaj drużyna Śląska przez cały mecz, mimo tego, że, że to rywal miał piłkę. I też pierwszy mecz to jest w całym sezonie, który, który Miedź rozegrała na, na zero z tyłu. Bardzo mi na tym zależało, to się jeszcze do tej pory nie zdarzyło i no też tędy droga, tak? Pokazuje Warta Poznań, jak gra na wyjazdach, ile bramek traci i jakie zajmuje miejsce w tabeli. Dziękuję.
Czy mają Państwo pytania?
Nie widzę. Kamil Warzocha.
Dzień dobry, panie trenerze, Kamil Warzocha z Weszło.
Dzień dobry.
Ja mam dwa pytanie o, dwa pytania o personalia.
Dzień dobry. Tak?
Pierwsza sprawa to jest to ustawienie z dwójką napastników, Sobietą Enriquezem. I czy można w sumie spodziewać się takiego ustawienia częściej już na wiosnę, bo wydaje się, że to może dobrze funkcjonować. Po prostu są dwa różne rodzaje napastników i wydaje się, że no to po prostu tak dzisiaj wygląda dobrze.
Tak, na pewno można się tego spodziewać. Koldo, e, odkąd zostałem trenerem, robi na mnie bardzo dobre wrażenie. On już dobrą zmianą w Łodzi, później dwoma bramkami w Szczecinie e, pokazał, że zasługuje na, na miejsce w podstawowym składzie. E, My też oczywiście nie możemy tych naszych napastników zwalniać z gry, z gry obronnej, więc Koldo dzisiaj wykonał bardzo dobrą pracę w obronie, biegał na całym boisku, pomagał asekurować na tej stronie, gdzie, gdzie gra Yeboah, bo wiedzieliśmy, jakim on jest zagrożeniem. Też przez to na pewno miał mniej sytuacji w ofensywie i, i no nie mógł pokazać się jako, jako taki napastnik może przy sytuacjach, ale też tak jak powiedziałem wcześniej, cel uświęca środki. Dzisiaj i Koldo, i Angelo świetnie nam bronili, pomagali w tych przejściach do ataku i jak najbardziej możemy się spodziewać tej dwójki w kolejnych meczach.
Mhm. No i drugie pytanie o Szymona Matuszka. Czy to nie jest taki może klucz do lepszej organizacji w defensywie, bo może tego na ekranie telewizora nie widać, ale jak się jest na stadionie, widać, jak Szymon po prostu dyryguje defensywą, całym zespołem, też ułatwia mu też tę komunikację fakt, że dobrze zna język hiszpański, więc z kilkoma zawodnikami szybciej może się porozumiewać na boisku. No i czy, czy to też nie będzie um, dla niego szansa teraz, kiedy Gule nie zagrał, żeby po prostu częściej występować na boisku na tej pozycji, na pozycji stopera?
Dużo w tym prawdy, co Pan powiedział, więc jakby tylko mogę to powtórzyć, tak? Szymon z racji swojego doświadczenia, z racji swojego profesjonalizmu jest ważną postacią i na boisku, i w szatni. On kieruje tą linią obrony, tak jak, tak jak dzisiaj to zrobił. Wiele piłek wybił w pierwszym kontakcie, wygrał wiele pojedynków, czy to na ziemi, czy w powietrzu. No i też z Szymonem zagraliśmy na zero z tyłu, więc, więc to, to, to jest takie budujące na przyszłość.
Panie trenerze, a czy nie było tak, że tutaj jednym z kluczy do tego zwycięstwa była właśnie ta lepsza komunikacja całej drużyny, bo, ale no tutaj szczególnie w defensywie?
Dużo o tym rozmawialiśmy, bo komunikacja to jedno, ale też wielu zawodników uczy się tej ekstraklasy i myślę, że dzisiaj w niektórych przynajmniej momentach w końcu my byliśmy tacy sprytniejsi, tak? Nie chodzi mi o jakieś żółte kartki czy, czy o wymuszanie może, może fauli, ale też no, Pogoń pokazała i Kamil Grosicki, jak należy do, dowodzić zespołem i w trudnych, i, i w takich momentach, kiedy zespołowi idzie. My dzisiaj też byliśmy w stanie gdzieś tam w tych trudnych momentów się obronić, w tych dobrych momentach trochę uspokoić grę. No i to jest ważne, bo czasami ta, ta, ta nerwowość, która się wkradała, mimo tego, że Miedź prowadziła, to później przez tą nerwowość traciliśmy bramki.
Panie trenerze, Miedź po raz pierwszy w sezonie zagrała na zero z tyłu, zatem pozostaje jeszcze jedna bariera do przełamania, zwycięstwo na wyjeździe.
Tak, dokładnie tak. Akurat jeszcze wczoraj z trenerem Donatasem, moim asystentem, byliśmy w Szczecinie, żeby obserwować Górnika, gdzie, gdzie Górnik no, imponuje formą w ostatnich dwóch meczach. Ale to nie zmienia faktu, że wszystko zależy od nas, tak? Wiemy, jak dobrze Śląsk wyglądał w Płocku tydzień temu. Dzisiaj daliśmy radę wygrać z tak dobrą drużyną, więc tym bardziej pojedziemy z taką nadzieją, jak pan powiedział, żeby tą złą passę na wyjeździe też przełamać za tydzień.
Ta mentalność chyba będzie też kluczem do tego zwycięstwa po tym, co dzisiaj Miedź pokazała.
Oczywiście, zawodnicy wiedzą, o co grają, to ostatni mecz rundy, później mamy krótką przerwę i wracamy do treningów, ale doskonale wiemy, że kiedy się przygotowuje przez dwa miesiące do startu ligi, to często w głowie zostaje ten ostatni mecz. Jeśli ten ostatni mecz jest budujący, jest zakończony wygranym, wygraną, no to wtedy na pewno i sytuacja w tabeli się poprawia i daje nam to dużą nadzieję na, na, na przyszłą rundę.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, panie trenerze. Dziękuję i gratuluję.
Super, dziękujemy. Do zobaczenia, do widzenia.